Filmy o nieskończonym potencjale interpretacyjnym potrafią być też nieskończenie frustrujące. Co odróżnia taki zły, niedopowiedziany film od dobrego, niedopowiedzianego filmu? Po Czerwonym Żółwiu myślę, że odpowiedzią może być emocjonalne zaangażowanie. Niedopowiedzianego, bezimiennego jegomościa, naszego bohatera, poznajemy, gdy już się topi w niejasnych okolicznościach. Naturalnie przeżywa, ląduje na bezludnej wyspie. Na tej wyspie zostanie, więc zapowiada się minimalistyczny seans, no ale chyba spodziewaliście się tego, kiedy przeczytaliście gdzieś w internecie, że w Czerwonym Żółwiu nie pada nawet jedna kwestia dialogowa. Możecie zaprosić y, swoich znajomych z egzotycznych krajów i będą mogli obejrzeć, nie potrzebują napisów. Czerwony Żółw opiera się na relacji między naszym bohaterem a miejscową przyrodą z tytułowym żółwiem na czele. I mogę was zapewnić, że ta japońsko-francuska produkcja nieraz was zaskoczy, mimo bardzo prostej struktury. Rodowód obu krajów widać na pierwszy rzut oka. Relacja człowieka z naturą jako z czymś tajemniczym, mistycznym i objawiającym się nielicznym, to w końcu sztandar Ghibli. Za to Francja ogranicza zapędy Japończyków do ukazywania natury jako czegoś zanadto rajskiego. Wyidealizowane jako bardzo urocze, czy słodkie, czy piękne postacie znane z anime, zastąpione zostają uniwersalnymi, komiksowymi kreskami w miejsce oczu. To potęguje uczucie nawiasu i ukazuje nam głównego bohatera jako Everymana. Więc pierwszy raz Ghibli pozwala także staremu dziadowi pójść w naturę, a nie tylko małym dzieciom, więc dzięki Ghibli. Mimo tej everymanowości na pewno nie można ani postaciom, ani samej animacji zarzucić, że są pozbawione wyrazu. Opowieść broni się sama jako po prostu baśń o człowieku, przed którym natura otworzyła swoje ramiona. A to, że struktura pozwala dodatkowo znaleźć tam temu, kto chce, co tylko sobie zamarzy interpretacyjnie, jest dodatkową siłą wtedy, kiedy już ta prosta podstawa sama w sobie angażuje emocjonalnie. Więc jeżeli jeszcze nie wyczailiście tego, tego bazu, Czerwony Żółw jest jedną z moich najulubieńszych premier tego roku. Wzruszyłem się kilka razy, śmiałem z animowanych, ale nie uczłowieczanych krabów i zostałem zupełnie wchłonięty przez ten wyciszony świat. Czerwony Żółw to jest fantastyczny materiał na seans kinowy, a nie domowy. Nie mówię tego w każdej recenzji, w tej mówię. No i w ogóle bardzo rzadko mamy okazję zobaczyć w kinach jakąś animację, która nie jest skierowana dla dzieci. A wiem po prostu, że wy, internetowi, często jesteście wielkimi fanami animacji, podobnie jak ja. I tak samo osobami przyzwyczajonymi, że wszystko możecie mieć na wyciągnięcie ręki w sieci. Dlatego potrzebujemy tutaj specjalnego apelu. Proszę was, wybierzcie się na ten film do kina i pokażcie, że animacja dla dorosłych także ma swoich odbiorców, którzy są gotowi wyłożyć kasę na stół. Bo niestety, jeżeli my tego nie zrobimy, to nikt nie zrobi, dlatego że kinomani starej daty Nieraz potrafią niestety zlewać animki po prostu z przyzwyczajenia. I potem wchodzi do kin jakiś Miyazaki i idzie trzysta osób do kina w skali kraju, więc patrzę na was.